Mogą rywalom odskoczyć, ale Puszcza zrobi wszystko, żeby dzisiaj powalczyć o pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Jeszcze jest jedna kwestia. Wytypował, prezentuje się on w następujący sposób. W bramce Perchel z numerem trzydziestym pierwszym, w obronie od prawej strony Przybyłko dwadzieścia trzy, Stępień pięć, Piekarski trzydzieści cztery, Monowicza, Pazdan numer dwa, Pestka trzydzieści trzy, w linii pomocy Swędrowski osiem, Trąbka dziewiętnaście, Carlitos dwadzieścia siedem, Donkor trzydzieści i Semedo siedem Wieczystej. No i też warto zaznaczyć, że bardzo elastyczne podejście może mieć dzisiaj trener Tomasz Tułacz, patrząc na niektórych zawodników, bo Barczak, dwie asysty także prawego obrońcy w tym sezonie. Carlitos do Lopesa. Jeszcze nie koniec, jeszcze tutaj powalczy Semedo, aczkolwiek nie było tutaj wielkiej zadziorności ze strony. Tym razem jednak pewnie będzie chciał się pokusić o asystę, bo on po prostu piłkę będzie z tego narożnika dogrywać, ale znowu krótko rozegrany ten wariant. Dankowski, dobre zagranie na głowę Carlitosa, chyba najlepsza sytuacja w tym meczu jak na razie.
Leciała, ale to była dobra pozycja, tak jak mówisz, tutaj było, nie wiem, siódmy metr, on tą piłkę tylko trafił głową, nie uderzył. Natomiast można by było tą piłkę zdecydowanie lepiej.
Była poddana analizie, ale nie ma mowy tutaj, żeby był rzut karny. Dlatego, szanowni państwo, to wszystko, jeżeli chodzi o pierwszą bezbramkową połowę. Słoń. Przypomnijmy skład obu jedenastek, a tymczasem obserwujemy to, jak zostanie rozegrane to wznowienie, bo bardzo wysoko ustawiony zespół gospodarzy po wznowieniu gry, ale już jesteśmy na połowie, tylko przez moment Puszczy Niepołomice i będzie tutaj piłka. Już pędzi ile sił w pole karne Śmiglewski, zamyka to wszystko także Stępień, a więc Korczakowski, niewiele brakowało, a Śmiglewski by to zamknął.
Najlepsza akcja gospodarzy. Na takie akcje pewnie trener Tuła czekał i pewnie kibice, bo to ten strzał, no nie wiem, no pewnie y, mógł się zakończyć golem, ale to zejście, to wyprowadzenie. Tutaj jeszcze widzieliśmy oskrzydlenie, że można było tą piłkę zagrać, natomiast zdecydował się tutaj piłkarz Puszczy Niepołomice na strzał.
Natomiast my, Kaziu, możemy zauważyć zmianę taktyczną w drużynie. Szesnastokrotny reprezentant kadry młodzieżowych, a teraz Śmiglewski, no to było bardzo chytre. Mroziński.
No i to są takie momenty, gdzie można się zastanawiać. Czasami piłkarze skrzydłowi typu właśnie Semedo pchają się, ale zobaczmy, czy, czy teraz będzie wygrany ten pojedynek. I to jest...
Semedo, dobre dośrodkowanie, Donkor to zamyka, wybicie z bramki, ale za drugim razem Swędrowski kieruje piłkę do bramki, jeden do zera prowadzi Wieczysta po godzinie gry.
To są te miejsca właśnie, mówiłem o tym często w tym meczu, dojście do końcowej linii, to dezorganizuje grę w obronie obrońców Puszczy Niepołomice. Teraz już takie nie było, natomiast świetnie zamykał Donkor tą akcję, natomiast później jeszcze lepiej wykończył Swędrowski.
Bronili się do samego końca zawodnicy Puszczy, jeszcze wybijali piłkę z linii bramkowej. Tutaj jest ten strzał, który odbił Piekarski, jeżeli dobrze dojrzałem, a dobija to wszystko Tomasz Swędrowski.
No był tam, gdzie trzeba, to jest piłkarz taki schowany w pierwszym...
I zagranie znowu do prawej strony, do Semedo. Mam wrażenie, że ma coraz więcej miejsca. W ostatnim czasie ten piłkarz znowu do Donkora. Donkor nad bramką
Krytykowanie nie będzie na miejscu, ale jeżeli skrzydłowy ma tutaj możliwości, ma jeden na jeden, może wejść w dribbling w polu karnym, jeżeli przedrybluje tutaj...
Puszczy. Jest dośrodkowanie, jest tutaj próba zamknięcia tej akcji. Jeszcze pokazuje Śmiglewski, że będzie rzut rożny dla jego zespołu.
No ten wzrost, te stałe fragmenty gry, to może na pewno pomóc Puszczy. Tutaj wzrostowo przewyższają yy, Wieczystą.
Wśród piłkarzy Blackburn Rovers trener Tomasz Tułacz, no i te barwy, ale popatrzmy, bo teraz było niebezpiecznie i kto wie, może oglądaliśmy właśnie wariant ala Tłoki Korzy. Tłoki. Dała radę Wieczysta, ale spokojnie, jeszcze tutaj gramy do samego końca, który teraz nastąpił. Szanowni Państwo, Wieczysta wygrywa w Niepołomicach z Puszczą jeden do zera i co można powiedzieć, zerkając na tabelę, Kraków rządzi bez